Czy wiesz, że medytacja lub modlitwa zmienia nie tylko twoją duszę, ale też twój mózg? Nauka potwierdza, że gdy zamykasz oczy i skupiasz się na oddechu lub na Bogu, poziom stresu spada, kortyzol się wycisza, a twój układ nerwowy wchodzi w stan regeneracji. Twój mózg zaczyna się przebudowywać. Rośnie koncentracja, pamięć się wzmacnia. Emocje przestają rządzić tobą, to ty zaczynasz nimi kierować. Medytacja i modlitwa uczą mózg spokoju. Regularna praktyka może zmniejszać lęk, depresję, pomagać w uzależnieniach, a nawet spowalniać starzenie komórek. A modlitwa? Daje coś więcej. Poczucie sensu, nadzieję, oparcie. Aktywuje te same obszary mózgu, co medytacja, ale dodatkowo otwiera serce na relacje z Bogiem. To nie jest wiara przeciw nauce. To nauka potwierdzająca to, co dusza wiedziała od zawsze. Więc zapytaj siebie, jeśli kilka minut ciszy dziennie może zmienić twój mózg, emocje i całe życie, dlaczego jeszcze jej sobie odmawiasz? Zatrzymaj się dziś, oddychaj, pomódl się i pozwól, by twoje wnętrze zaczęło się leczyć. Subskrybuj, polub i udostępnij. Polub i